Nie, to straszne, nie.
Hej, Co z wami?
Nie, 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 nie. Bęben ma kłopoty z żołądkiem, trąba ma katar, klarnet bolą stawy. Nie, mnie już od tego głowa pęka.
Weźcie Amol.
Amol, słynna kompozycja leczniczych ziół. Amol, niezwykły lek na zwykłe dolegliwości.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Przed kamerami to nie sztuka wyglądać i czuć się nadzwyczajnie. Pracuję nad tym sztab stylistów. Jednak życie to nie film. Na co dzień sama dbam o moje włosy i tu to Pantene się o mnie troszczy. Kiedy odkryłam Pantene, moje włosy szybko stały się piękniejsze i takie mocne. Teraz nawet gdy w domu uczę się roli, moje włosy sprawiają, że czuję się jak na planie filmowym. Bo z Pantene każdego dnia mogę czuć się wyjątkowa. Pantene. Lśnij.
Kukułka jest kukuku, a fistaszek stuk, stuk, stuk. I raczek też coś ma, co bardzo lubię ja. Pytacie, co to jest? Niezwykłe cza-cza-cza. Przyszła moda na Wawel. Zbierz trzy dowolne torebki po cukierkach lub trzydzieści papierków i wyślij na adres producenta. Do rozdania dziesięć tysięcy koszulek. Szczegóły na opakowaniach i w sklepach.
Żyję w szybkim tempie. Odporność mojego organizmu jest poddawana ciągłej próbie. Przez złą pogodę, stres, wyczerpanie. Actimel pomaga naturalnie wzmacniać odporność i pozwala odnaleźć rytm w chaosie codziennego życia. Actimel pomaga naturalnie wzmacniać odporność.
Brilliance przedstawia Luminance, innowacja firmy Schwarzkopf. Pierwsza farba Brilliance specjalnie stworzona do ciemnych włosów. Intensywne, modne kolory. Rozjaśnianie i koloryzacja podczas jednej aplikacji bez wstępnego rozjaśniania. Nowość Brilliance Luminance firmy Schwarzkopf. Profesjonalna pielęgnacja włosów. Dla Ciebie.
Włączone niskie ceny.
Włączone niskie ceny. Włączone niskie ceny.
W Media Expert włączamy niskie ceny. Na przykład telewizor L E D L G, odtwarzanie filmów z U S B czterdzieści dwa cale za jedyne tysiąc sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Media Expert. Włączamy niskie ceny.
Czy wiesz, co dają twojej rodzinie żywe kultury bakterii Danone? Zobaczcie sami.
Nowy jogurt Danone Pyszny Plus ma teraz lepszy owocowy smak. A dzięki zawartym w nim przyjaznym i aktywnym kulturom bakterii starannie dobranym przez firmę Danone, Twój organizm funkcjonuje lepiej dzień po dniu. Pyszny Plus, by Twoje ciało lepiej się miało.
Mm, Danone.
Naukowcy firmy Bayer stworzyli Tabcin, lek przeciw objawom grypy. To płynny, skoncentrowany zestawie składników. Teraz specjalny agent jego skuteczność chory na grypę. Dzięki wyjątkowym formule Tabcin zwalcza typowo objawom grypy, a płynny postaci leków wspomaga działanie. Efekt? Żadnych objawów grypy na cały dzień i widocznych. Teraz dostępny Tabcin Impact w zielonej kapsułkach, stosuj przed snem. Tabcin dla grypy. To koniec.
Ciepło, ciepło, ciepło.
Ciepło przez cały rok zapewni Ci Ekoterm Plus. Lekki olej opałowy najwyższej jakości gwarantowanej przez Orlen.
Zimno!
Łatwo dostępny dzięki rozbudowanej sieci autoryzowanych dystrybutorów. Ekoterm Plus. Pomyśl o nas ciepło.
Chciałbyś tankować jeden miesiąc w roku za darmo? Teraz jest to możliwe dzięki nowemu olejowi Elf Evolution. Jego specjalna formuła I M F pozwala oszczędzić do ośmiu procent paliwa. Czy nie czas, abyś zmienił olej?
Bardziej promienna niż kiedy miałam dwadzieścia lat. Intensywny kolor? Tak, ale bez zniszczonych włosów. Garnier Nutrisse. Trwała farba z olejkiem z owoców i intensywnymi barwnikami. Jedyna, która odżywia i farbuje włosy. Kiedy odżywiasz, kolor olśniewa. Kolor jest intensywny i naprawdę bardziej lśniący o osiemdziesiąt cztery procent. Żegnajcie siwe włosy. Garnier Nutrisse. Kiedy farba odżywia, kolor olśniewa. Garnier.
Bigi to pyszne, puszyste lody śmietankowe na patyku. Bigi są tak śmietankowe, że nie ma porównania. Algida, poczuj śmietankową radość.
Atakujemy? Jeszcze nie, ale rycerze rdzewieją. Niech się Hammerite'em pomalują.
Atakujemy! Jeszcze nie! Atakujemy! Dla pewności poczekajmy jeszcze dwa lata.
Hammerite wchodzi w reakcję z rdzą i już dwie warstwy zabezpieczają metal na sześć lat.
Z ataku!
Nowy Hammerite. Prosto na rdzę. Podwyższona trwałość.
Odkryj nowy wymiar smaku. Długie liście herbaty z najlepszych plantacji. Więcej przestrzeni w torebce i wyjątkowy smak. Nowe herbaty Lipton w torebkach piramidkach.
Lipton, tea can do that.
Woda i promienie U V niszczą kolor. Włosy farbowane potrzebują siły. Nowy Fructis Color Resist. Jedyna gama z aktywnym koncentratem z owoców i antyoksydantem. Aby kolor był podwójnie odporny na wypłukiwanie przez wodę i na promienie U V. Farbowane włosy lśnią podwójnym blaskiem. Nowy Fructis Color Resist. Kolor odporny na wodę i promienie U V.
Dbaj o siebie.
Garnier.
Aby idealnie utrwalić fryzurę, nie niszcząc włosów, stosuj nowy Garnier Fructis Style.
Jeśli chcesz wiedzieć, czy ktoś używa dobrego podkładu, nie patrz na twarz, ale na linię szczęki. Podkład Seamless dzięki systemowi mikrodyfuzji idealnie komponuje się ze skórą. Nikt nie zobaczy, gdzie nałożony podkład się kończy, a gdzie zaczyna. Nawet, nawet z bliska.
Nowy podkład Seamless. Max Factor. Polecany przez profesjonalistów.
Hej, hej, rusza wielka Hugomania! W batonikach Danio są magnesy z Hugo do zbierania. Im więcej ich zbierzemy, tym większa siła przyciągania. Niektórzy przyciągną Game Boye i gry komputerowe. Podwójny batonik Danio i Hugomania. Wielka siła przyciągania.
Milka zaskoczy Cię nowymi Lila Stars. Chrupiące orzeszki ziemne i płatki kukurydziane w najdelikatniejszej czekoladzie Milka. Milka Lila Stars. Spróbujesz, zjesz wszystkie.
Tata, kiszki mi marsza grają.
No to naprzód, marsz! Amino, a to dobre.